Czwartek, dwudziestego drugiego sierpnia, szósta dwadzieścia dziewięć czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Zapraszam do wysłuchania analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. Kurs futures S and P pięćset znajduje się w rejonie tysiąc sześćset trzydzieści trzy punkty i sześćdziesiąt pięć setnych. A kurs znajduje się w korekcie spadkowej, co pokazuje układ Gappiego. Żółta wstęga znajduje się poniżej czarnej i mamy opory H trzy, H cztery, H pięć w układzie Camarilla i dopiero wybicie się ponad tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć punktów zmieniłoby minimalnie układ sił na wzrostowy, a zatem teraz obowiązuje cały czas coraz to silniejsza tendencja spadkowa, gdzie taki trigger level tysiąc sześćset czterdzieści dwa punkty zabezpiecza co prawda krótkie pozycje, ale również tutaj ewentualne ich pokrywanie może doprowadzić do tysiąc sześćset pięćdziesiąt cztery i stąd kurs ponownie powinien przejść do, do spadków. Natomiast bardziej prawdopodobne wydaje się podejście w stronę tysiąc sześćset trzydzieści dziewięć i czterdzieści pięć i stąd już a zakręcenie w dół, a z zastrzeżeniem zachowania tysiąc sześćset trzydzieści jeden, przełamania tysiąc sześćset czterdzieści dwa, a wówczas przetestowanie tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć będzie tutaj miało kluczowe znaczenie. Zerknijmy teraz na indeks Dow Jonesa przez pryzmat instrumentów futures. Kurs znajduje się w rejonie czternaście osiemset dwadzieścia punktów. Układ korekty spadkowej jest zachowany, podtrzymany. A ta korekta powoli rozwija się już w taką tendencję spadkową. Punkty zwrotne czternaście dziewięćset trzy, czternaście dziewięćset siedemdziesiąt sześć, siedem pięć. Dopiero wybicie się ponad czternaście dziewięćset siedemdziesiąt pięć to zmiana układu sił w układzie godzinowym, więc możliwe by było wówczas podejście w stronę piętnaście tysięcy punktów, a i tutaj ewentualne rozstrzygnięcia. Natomiast bardziej prawdopodobne wydaje się takie podbicie kursu w stronę czternaście dziewięćset trzy osiem a lub nawet nieco niżej czternaście dziewięćset trzy, czyli do tak zwanych H trójki według modelu Camarilla. Zobaczmy, co teraz um, mówi nam DAX pod uh, kątem tutaj futures. Na wczorajszym zamknięciu widzieliśmy kurs osiem dwa dziewięć zero ponad wsparciem osiem dwa sześć dwa. Przełamanie osiem dwa sześć dwa, osiem dwa pięć cztery, czyli takiego wsparcia tutaj silnego dolnego ograniczenia konsolidacji, powinno skierować kurs poniżej osiem dwa pięćdziesiąt w stronę osiem dwieście, a nawet lekko poniżej osiem dwieście. A układ Gappiego pokazuje wraz z takim dynamicznym price action, że mamy korektę spadkową na DAXie, a średnia E M A w układzie H jeden zawraca w dół, więc teraz większe znaczenie mają opory i osiem tysięcy trzysta trzydzieści jest tutaj bardzo cennym oporem, ale także osiem trzy siedem pięć również jest mocnym, silnym oporem i brak ich przełamania powinien skutkować rozwinięciem się tej korekty spadkowej z opcją właśnie zejścia w rejon osiem tysięcy dwieście punktów, a nawet na nieco niższe poziomy.
Zobaczmy, jak teraz sytuacja wygląda na F W dwadzieścia. Po wczorajszym zamknięciu na poziomie dwa trzy sześć sześć zniżka nowojorskich futures będzie tutaj wymuszała dystrybuowanie F W dwadzieścia, zamykanie długich pozycji, ewentualne stop lossy, czyli opcja zejścia poniżej dwa trzy pięć cztery, na przykład stronę dwa trzy trzy osiem, dwa tysiące trzysta pięć punktów. Zauważmy, że E M A dwieście w układzie H jeden dla F W dwadzieścia unosi się, więc takie zniżkowanie poniżej tej średniej będzie nakłaniało część inwestorów do tego, że to jest po prostu dolne odchylenie od tej tendencji wzrostowej, jaka pokazała nam się tutaj w sierpniu. Mamy znakomity pullback na F W dwadzieścia, więc jeśli sytuacja zewnętrzna ustabilizuje się, to prawdopodobnie tutaj popyt znajdzie siłę, żeby spróbować ponownie podbić kurs w stronę dwa trzy sześć sześć, dwa trzy siedem siedem, a przebicie dwa trzy siedem siedem powinno skutkować dojściem do dwa czterysta cztery, gdzie mamy istotny opór. Natomiast w zależności jak niskie będzie zejście, dopiero będziemy wtedy omawiali, czy dwa czterysta cztery już a, przestał mieć takie znaczenie, czy, a, czy jest istotny. Natomiast w tym momencie, jeżeli byłby przełamany dwa czterysta cztery, to mamy opcję podejścia w stronę dwa czterysta pięćdziesiąt, dwa tysiące pięćset punktów. Dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.